Cześć! W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się szeroko komentowanemu spotkaniu marszałka Sejmu Szymona Hołowni z europosłem Adamem Bielanem. Sprawa odbiła się szerokim echem w mediach i wywołała liczne spekulacje. Ale zanim zaczniemy, jeżeli interesuje Cię to, co dzieje się aktualnie w Polsce i w polskiej polityce, zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Dzięki temu moje materiały będą mogły docierać do coraz to większej liczby osób. A teraz zaczynajmy. Zacznijmy od najważniejszego, czyli co właściwie się wydarzyło. Sprawę jako pierwsza nagłośniła stacja T V N dwadzieścia cztery. Zgodnie z ich relacją w nocy z czwartku na piątek około godziny dwudziestej czwartej marszałek Sejmu Szymon Hołownia został zauważony przy ulicy Górnośląskiej w Warszawie, gdzie znajduje się prywatne mieszkanie europosła Adama Bielana. Szymon Hołownia nie był tam sam. W garażu podziemnym zauważono również limuzynę należącą do prezesa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego. Co ciekawe, jak podaje T V N dwadzieścia cztery, po godzinie pierwszej w nocy wyszedł z budynku wicemarszałek Senatu Michał Kamiński, który reprezentuje środowiska centrowe. Sam Szymon Hołownia, pytany o to spotkanie, nie zaprzeczył, wyjaśnił, że rzeczywiście był w mieszkaniu Adama Bielana i że to spotkanie miało charakter roboczy. Jak twierdził, wrócił z tego dnia późno z Gdańska i to był jego jedyny dostępny termin, aby porozmawiać w cztery oczy z europosłem Bielanem. Hołownia podkreślił również, że nie widzi w tym nic kontrowersyjnego. Według niego polityka to nie tylko konferencje prasowe, ale także bezpośrednie rozmowy, także nieoficjalne. Jakie były reakcje i interpretacje? Nocne spotkanie Hołowni z Bielanem wywołały liczne komentarze wśród polityków, jak i dziennikarzy. Niektórzy sugerowali, że mogło to być działanie podważające zaufanie w obecnej koalicji rządzącej. Zresztą sami zobaczcie te komentarze. Posłanka Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Barbara Oliwiecka przyznała, że godzina i miejsce tego spotkania nie były idealne, ale jej zdaniem można było uniknąć niepotrzebnych kontrowersji, gdyby spotkanie odbyło się w Sejmie lub bardziej w oficjalnych okolicznościach. Jednocześnie zapewniła, że nie ma podstaw, aby uznać to spotkanie za próbę rozbicia koalicji lub ukryte porozumienia z Prawem i Sprawiedliwością. Zresztą inni posłowie Polski dwa tysiące pięćdziesiąt również pisali o tym na Iksie.
Również wicepremier, wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz z Polskiego Stronnictwa Ludowego starał się tonować emocje. Jak powiedział, w koalicji panuje pluralizm, każdy polityk ma swój styl działania, ale nie ma zagrożenia dla stabilności rządu. Dodał, że polityka wymaga czasami rozmów z przeciwnikami, co nie oznacza zdrady wspólnych celów. Z drugiej strony europoseł, europoseł Adam Bielan sugerował, że ujawnienie szczegółów tego spotkania mogło pochodzić od Służby Ochrony Państwa. Takie oskarżenia stanowczo zdementował rzecznik M S W I A, wskazując, że S O P, czyli Służba Ochrony Państwa, działa profesjonalnie i nie dopuszcza się przecieków. Podkreślono, że tego typu insynuacje mogą podważyć autorytet służb odpowiedzialnych za bezpieczeństwo najważniejszych osób w państwie. Szymon Hołownia od początku swojej działalności politycznej prezentuje się jako polityk otwarty na rozmowy z różnymi środowiskami politycznymi. Jako marszałek Sejmu wielokrotnie podkreślał, że jego zadaniem jest być ponadpartyjnym gospodarzem Sejmu, a nie uczestnikiem politycznej wojny. W ciągu ostatnich miesięcy Hołownia rozmawiał nie tylko z koalicjantami, ale również z liderami opozycji, w tym z prezesem PiS Jarosławem Kaczyńskim, Mariuszem Błaszczakiem czy posłem Markiem Suskim. Tłumaczył, że nie ma innej drogi, jeśli chce się uniknąć paraliżu w pracy Sejmu. Zwracał uwagę, że nawet przy ostrych różnicach światopoglądowych należy dążyć do minimalnego porozumienia, by najważniejsze instytucje państwa mogły działać stabilnie. Przykładem takiego podejścia może być choćby organizacja spotkań w sprawach bezpieczeństwa czy obronności, które odbywały się w Sejmie w ostatnich tygodniach. Tam przedstawiciele wszystkich ugrupowań mogli rozmawiać na temat sytuacji międzynarodowej czy planów dotyczących modernizacji armii. Co więc planuje marszałek Sejmu? Szymon Hołownia w ostatnich dniach wielokrotnie deklarował, że zamierza kontynuować politykę dialogu ponad podziałami. Potwierdził też gotowość do rozmów na temat ewentualnej rekonstrukcji rządu i relacji z premierem Donaldem Tuskiem. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, ugrupowanie Szymona Hołowni, jak również jego koalicjanci z Trzeciej Drogi i Koalicji Obywatelskiej podkreślają, że ich celem jest utrzymanie stabilności politycznej w Polsce, nawet jeżeli styl działania marszałka Sejmu czasem odbiega od utartych schematów. Hołownia zapowiada też, że będzie dążył do zmian w organizacji pracy Sejmu, aby zwiększyć przejrzystość i efektywność jego działania. Czy nocne spotkanie Hołowni z Bielanem to zapowiedź większych zmian? Zdania w tej kwestii są podzielone. Z jednej strony jedni uważają, że Hołownia konsekwentnie buduje postać niezależnego polityka, który nie zamyka się w bańce koalicyjnej, co może zwiększyć jego polityczny autorytet, ale jednocześnie budzi niepokój niektórych koalicjantów. Z drugiej strony, jak pokazują reakcje między innymi Kosiniaka-Kamysza czy Adriany Porowskiej z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, na razie nie ma mowy o rozłamie w obozie rządzącym. Najbliższe dni i rozmowy z premierem Donaldem Tuskiem pokażą, czy sytuacja się ustabilizuje, czy może dojdzie do przetasowań w rządzie. Czy nocne spotkanie Szymona Hołowni z Adamem Bielanem może być pewną zapowiedzią tego, co będzie się zmieniało w najbliższych miesiącach w polskiej polityce? Tego nie wiem, ale wiem jedno. To spotkanie pokazuje, że politycy muszą zacząć ze sobą rozmawiać, nieważne z jakich ugrupowań politycznych aktualnie pochodzą, bo tylko dzięki wspólnej pracy, dialogowi i wspólnemu zaangażowaniu nasz kraj będzie mógł lepiej funkcjonować. A co ty uważasz na temat nocnej rozmowy Szymona Hołowni u Adama Bielana? Zostaw komentarz pod tym filmem i ciebie również zachęcam do zasubskrybowania tego kanału i dania łapki w górę. Dzięki temu będę miał większą motywację do nagrywania o tym, co dzieje się aktualnie w polskiej polityce. Dziękuję.